Jak w tym momencie się chronić? O tym nie z, zlikwidujemy źródeł, to musimy mówić, jak się chronić. Od masek począwszy, które są kiepsko przetestowane i my jako środowisko medyczne nie dysponujemy dobrymi informacjami, co polecać. Od razu to uczciwie mówię. Oczyszczacze powietrza, które mogą być w domu, albo być postawione na zewnątrz i mogą lokalnie gdzieś działać. Od szczelności naszych okien, od wentylacji, jakości wentylacji, od aktywności fizycznej, czy my w momencie, kiedy jest zanieczyszczenie, jesteśmy aktywni, czy nie. To jest niezwykle ważne, jaką mamy postawę. No ja do dziś pamiętam młodego człowieka, który przyszedł z zaburzeniami rytmu, migotaniem przedsionku, dwadzieścia cztery lata, ogłoszony alarm smogowy, a on biegał. On mówi, ale ja jestem zdrowy, ja codziennie biegam. A ja pytam się, czy pan nie słyszał, że są przekroczenia, że jest trzysta procent normy? No ale ja codziennie biegam. Mnie to nie dotyczy, bo ja jestem zdrowy. To był świetny przykład rzeczywiście zdrowego, codziennie biegającego człowieka, którego dwa dni nie mogliśmy umiarowić, bo on poszedł biegać, bo biega codziennie i trzysta procent normy jemu nie przeszkadza, prawda? Więc te poczucie, że tylko trzeba być staruszkiem, żeby być zagrożonym skutkami zanieczyszczenia powietrza, jest niezwykle mylne, bo ten człowiek miał poważne zaburzenia rytmu serca, które trudno było farmakologicznie e, unormować, e, spowodowane wysiłkiem przy ogłoszonym alarmie smogowym, bezpłatnej komunikacji, wszyscy trąbili, że jest źle, a on jak zwykle poszedł biegać i dziwi się, że mu coś zaszkodziło.